Zwolennicy zmian nie zamierzali poprzestać na reformach dotyczącej jednej dziedziny życia lub grupy ludzi. Uważali, że konieczna jest całkowita przebudowa ustroju Rzeczypospolitej.
Posłuchajmy rozmowy trzech.
Lecz, lecz.
Lecz czy to było możliwe? Możemy się o tym przekonać, słuchając rozmowy trzech autorów Konstytucji trzeciego maja: króla Augusta Stanisława Poniatowskiego, Ignacego Potockiego i Hugo Kołłątaja.
Witajcie, moi panowie, panie podkanclerzy, panie marszałku. Jak mniemam, zebraliśmy się tutaj, by raz jeszcze przyjrzeć się naszemu dziełu, to znaczy planu e, Konstytucji trzeciego maja, który ma uchwalić obradujący Sejm. Cóż możecie na to powiedzieć, panowie?
Wasza Królewska Mość, pozwoliliśmy sobie wraz z panem marszałkiem Małachowskim oraz doradcą panem Kołłątajem dokonać zmian w projekcie Waszej Wysokości.
Cóż to za zmiany, panie Potocki?
Zmieniliśmy na przykład projekt Waszej Wysokości dotyczący chłopów i mieszczan.
Lecz pozostała część dokumentów pozostaje bez zmian. Władza w państwie została podzielona według pomysłu myśliciela francuskiego Monteskiusza. Są to władza prawodawcza, Sejm i Senat, władza wykonawcza, król i Rada Królewska, którą nazwaliśmy Strażą Praw, oraz władza sądownicza, czyli sądy.
Cóż to za przyczyna doprowadziła do, do rezygnacji z wcześniej ustalonych rozwiązań?
Miłościwy panie, posłowie sejmowi to przecież szlachta. Nie zgodzę się na propozycję waszej wysokości, aby chłopi do ziemi nie byli przywiązani i, ab, i aby nadać pogardzonym mieszczanom prawa równe szlachcie. Musimy ustąpić, miłościwy panie, bo inaczej nie uda nam się skłonić posłów, aby uchwalili ustawę rządową.
Hmm, może to i prawda. Ja jednak nie chciałbym całkowicie rezygnować z moich planów. Poprawa doli chłopów i mieszczan może bardzo przyczynić się do wzmocnienia Rzeczpospolitej. Co wy na to, panowie?
Proszę, niech Wasza Wysokość raczy wysłuchać tego.
Z największą stałością ducha niniejszą konstytucję uchwalamy i tę całkowicie za świętą, za niewzruszoną deklarujemy, dopóki by nawet w czasie prawem przepisanym wyraźną wolą swoją nie uzna potrzeby odmienienia w niej Artykułu.
Jeżeli kiedy w przyszłości szlachta zechce ulżyć doli chłopów i dopuścić do swych praw mieszczan, to będzie mogła to uczynić, zmieniając ustawę, którą my niedługo uchwalić mamy. Pozwala na to zapis, który przed chwilą przytoczył pan marszałek Potocki.
Czasami nachodzi mi myśl, że wysiłki nasze są daremne i że nic się nie zmieni, ale jeszcze nie wszystko stracone. Rzeczpospolita chwiać się w podstawach przestanie. Przekonaliście mnie, panowie. Całym sercem jestem więc za tym zmienionym planem ustawy rządowej, który ma uchwalić obradujący Sejm.
Słusznie, nie mamy czasu, aby czekać, aż panowie bracia zechcą uwolnić chłopów albo zbratać się z mieszczanami. A może to ustawa rządowa otworzy im oczy i od niej zmiany na lepsze się zaczną.
Daj Boże, by tak się stało. A teraz chodźmy na spoczynek, bo już późna pora świta i trzeba nabrać sił, by sprostać naszym wyzwaniom. Panowie, chodźmy zatem.
Na mocy uchwalonej trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku konstytucji wprowadzono trójpodział władzy w Rzeczypospolitej, która miała być odtąd monarchią konstytucyjną.
Podczas głosowania wymagano większości zamiast jednomyślności. Zniesiono też liberum veto, dające możliwość posłom do zrywania obrad Sejmu.
Zlikwidowano wolną elekcję, wprowadzając dziedziczny rząd.
Nadchodzące zmiany miały wielu przeciwników wśród szlachty.
Dlaczego? Posłuchajcie.
Mówiłem wam, bracia szlachcice, nie raz i nie dwa, że konstytucja zostanie uchwalona. Toście mnie za głupca mieli. Obudziła się nareszcie tęsknota za utraconą mocą. Znaleźli się ludzie, którzy pojęli potrzebę gruntownej reformy i nie tylko pojęli, ale także w życie wprowadzili, co oznacza koniec panoszenia się Rosji w naszym kraju.
A widzieliście, jak wczoraj Małachowskiego i Sapiehę niesiono Ziemię Świętojańską? Dwóch naszych światłych marszałków i król Stanisław August, choć o nim dotąd różnie mówiono, kontent był.
Ponoć coś tam ustalono, ale co, kto i jak, to nie wiem i nie chcę wiedzieć. Źle nam, jemy, pijemy, pasy popuszczamy, a w kieszeniach nie ubywa. Na co to zmieniać, waszmościowie? Czyż nie mam racji?
Ja tam uważam, że kto zaradniejszy zawsze da sobie radę.
Boże, strzeż ojczyznę naszą przed takimi jak waćpan, co tylko wszędzie własny interes widzą.
Stanisław Kostka Potocki, Hugo Kołłątaj, Stanisław Staszic, Julian Ursyn i Mecewicz. Oto osoby, z których panowie przykład powinni brać.
Moi dziadkowie procesowali się z Potockimi o pola za Menem. To chyba niezbyt porządna rodzina.
Mówisz, panie, o człowieku, który przyczynił się do powstania ponad tysiąc dwieście szkół, Instytutu Głuchoniemych, Towarzystwa do Ksiąg Elementarnych, który jest znawcą literatury, publicystą, mecenasem sztuki, pierwszym w Rzeczypospolitej archeologiem, architektem amatorem. Skoro tacy ludzie jak on uchwalali konstytucję, to nasz kraj czeka prawdziwe odrodzenie.
Z królem wiotkim, niczym młoda brzoza i podatnym na wpływy carycy Katarzyny, przypomnieć waszmościom, w jaki sposób wybrano go na naszego władcę.
Wolne elekcje, konfederacje i liberum veto to już przeszłość. Nie przyniosły one Rzeczypospolitej nic dobrego.
Jak to nie? Dały nam taką wolność, jakiej nie zaznała szlachta w żadnym innym kraju.
Wolność, która poskutkowała rozbiorem, to anarchia. Po próżnicy gadać z wami. Dobrze, że nikt nie pytał o zdanie takie jak wy, panowie bracia, kiedy wczoraj chwalono konstytucję. Ruszajmy, waćpan, nic tu po nas.
Konstytucja trzeciego maja. Obraz powstał między styczniem a październikiem tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku dla uczczenia setnej rocznicy uchwalenia ustawy rządowej. Konstytucja trzeciego maja stanowiła owoc prac Sejmu Czteroletniego, zwanego również Wielkim.